Robimy wianki, takie słomiane, jak gdyby ze steropianu. No to już są niby tylko do dorobienia wianuszki.
Można tylko coś
Do wianków zrobienia potrzebne są nożyce, drucik taki cieniutki, sznurek do przywiązania, pistolet do przyklejania. Różne ozdoby są potrzebne. Gwiazdki, serduszka, bombki. No i wianki można robić ze sztucznych gałęzi, sztucznego łańcucha. Można robić z świeżych gałązek. Ale to zależy, jak się każdemu podoba, nie? I do wykończenia by były potrzebne jeszcze kokardy. Albo lampki można zaczepić, jakieś ozdoby choinkowe, jakieś gwiazdeczki, szyszki. Nawet można przynieść z drzewa z ogrodu, bo są przepiękne. Najpierw parę drutów dotnę i wtedy, żeby owijać ten... Teraz będę owijać sobie tym drutem. I teraz musimy trochę upiększyć świątecznymi lampkami. Musimy to z tyłu umocować na sznurek i mocno umocować i zawiązać, żeby Dojście było do baterii i do przywiązania.
dojście było do baterii.
I teraz równomiernie rozkładamy te lampki na wieńcach, tak żeby nie było widać zbytnio kabli. Po lampkach będziemy dekorować to ozdobami. Ale jednej gwiazdkę, aha, tu jest.
No.
Twoje palą?
Tak.
To dobrze.
Już palą.
No. Lampki są założone, teraz robimy dekorację. Przyklejamy klejem.
O, teraz przykleję gwiazdę
Te kokardki.
i znowu przykleję serduszko. Zobacz, ślicznie już, nie?
No pięknie, no.
A ty teraz, ty zakładasz kokardki i wtedy będziemy przyklejać te gwiazdki jeszcze.
Zakładam kokardki. Mhm. Tak, tak jest.
Ty przyłożysz, a ja będę kleić pistoletem. A tu są te gotowe wianki. Można, kto ma mniej cierpliwości, tylko sobie przykleić jakieś ozdoby, dekoracje i na pewno też będą śliczne, jak się ich przyklei i przydekoruje. A tak wyglądają wianki, które myśmy zrobili własnoręcznie.